Cześć, witajcie na moim kanale, jestem Agnik, a w dzisiejszym filmie robimy sobie zadanka w miasteczku Srebrnej Polany. To jest taki zwykły, pogadankowy trochę filmik, e, więc teraz najpierw muszę pojechać do miasteczka Srebrnej Polany i przy okazji zobaczymy, jakie mamy tam zadania, a mam ich dosyć sporo i spróbujemy je zrobić większościowo, większościowo, e, jak najwięcej po prostu ich. A więc trzeba już się porobić, bo naprawdę mi się ich uzbierało. I myślę, że porobimy jeszcze w, w, w... Mam takie dwa zadania tutaj zrobimy w Moorland w sumie takim. E, no ale to już będzie chyba za dużo ten Moorland, więc ym, w sumie to tylko miasteczko Srebrnej Polany, więc widzimy się, jak już tam dojadę. Postanowiłam najpierw przyjechać do ujeżdżalni na farmę Jaspera, ponieważ mam tam zadanie i chyba będę robić właśnie podwózkę teraz tam, więc najpierw zrobimy to zadanko, no i przy okazji bardzo przeproszę za jakieś tam ewentualne buczenie komputera, bo trochę to słychać, jak buczy, jak po prostu już trochę ciepłe. I też przepraszam za mój głos, bo jestem trochę chora, ale to myślę, że nie jest jakoś źle. Okej. I już jesteśmy u Jaspera i robimy teraz z nim zadanko. O, przejechałam po nim. Zapomniany kluczyk do traktora. Udaj się do stajni Złotych Liści na wyspie północnej od wioski zachodni przylądek, porozmawiaj z odpowiednią kobietą. Dobra. E, to my pojedziemy tutaj znowu do podwózki ujeżdżalni i pojedziemy na skróty podwózką, um, a nie na nogach, bo to byłoby zbyt daleko. Jak widać stąd byśmy musieli przejechać stąd, więc to trwało ten, ten, to nagranie za długo, więc... Dobra, jestem w stajni Złotych Liści i idziemy tutaj do Karin i z nią porozmawiajmy. Zbierz kluczyki od klu, z, zabierz klucz od Jaspera ze wschodniego gaju. Czyli gdzie my mamy jechać? Aha, tutaj nadal. No dobrze. To jedziemy do ujeżdżalni, bo to jest najbliżej y, Jaspera. Dobra, jesteśmy już u Jaspera, raczej obok Jaspera, bo musimy tam dojechać. Um, I musimy jechać do niego chyba po klucz, z tego co zrozumiałam. A nie, musimy jechać do niego, żeby dać mu klucz. Chomić.
Dobra, uruchamiamy traktora. Aha, muszę zejść z konia. No tak. Nie lubię zadań, trzeba schodzić z konia jakoś. No, po prostu lubię robić na koniu rzeczy, a nie, <laughs> a nie z konia. Traktor gotowy. Właściwie dodać podwózkę tutaj, bo brakowało mi podwózki. Dobra, i chyba tyle. Tak, i to tyle. Mamy podwózkę. No i super. E, wykorzystajmy to i jedziemy do miasteczka Srebrnej Polany. Jesteśmy w miasteczku Srebrnej Polany i tutaj jest pierwsze zadanie u krawca, więc do niego pojedziemy na początku. Ym, Zobaczymy, co będzie od nas chciał takiego. Znajdź igłę krawca, gdzie w stokach siana w farmie Steve'a. Aha. Super. No dobra, to jedziemy na farmę Steve'a. Posz. Nic nie, zna- nie znalazłeś nic interesującego. Tak myślałam. Tutaj też nie. Tutaj się patrzy. Nic interesującego. Tutaj. Okej, znalazłam. Możemy jechać. Zwracać do krawca. Hmm. Dobra, słucham. Dobra, i co? Oddaj y, zreperowaną marynarkę radnemu i miasteczku Srebrnej Polany. Okej. Jesteśmy. Proszę. Twoja marynarka. Ym, Złap wszystkie latające papiery po Srebrnej Polanie i zwróć memu. No trochę to zejdzie, bo jest ich dużo tych latających papierów tutaj. Nie, nie złapałam. Dobra, trudno. Tą złapiemy. Dobra, jest. I ostatnia. Tu była. Tu jest. Dobra, mamy wszystkie kartki. A więc jedziemy do burmistrza. Oddać mu kartki papieru. Dobra.
Dobra, zobaczmy. Idź do wieży z zegarem i sprawdź, czy uda ci się znaleźć spodnie radnego. Okej. Wiem, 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 gdzie ja mam wchodzić. Proszę, proszę, już koniec tego. Nie chcę już na to patrzeć. Dziękuję. Radny. Okej, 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 okej. Dobra. Eee, wchodzimy. Jesteśmy. Idziemy na górę. Okej. Na tym pięterku nic nie będzie chyba. Idziemy dalej i tutaj. Osy? O nie, osy. Um. Halo, ja nic nie widzę. O nie. Nie wiem, co mam robić. Aha. Osy mnie zaatakowały. Okej. Osy mnie zjadły. Bzz, bzz. Pełna prędkość wieży zegara zmienia się. Dobra, okej, okej. Nie wiem, gdzie ja mam to kliknąć, pełne coś tam wieży zegarowej. Szybko wchodzę na górę tam, może tam coś będzie. Nie, uciekaj, osy cię zjedzą. Aha. Jakby ja nie mam pojęcia, co ja mam zrobić. Chyba na dół muszę zbijać, żeby bo tam jest e, coś, co muszę zrobić tą zegarową. Dobra, uciekamy tutaj na dół. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra. Okej, udało mi się uciec. Co teraz? Radny. Okej. Okay. Zobaczmy, co teraz mam zrobić. Bo osy nas zaatakowały. Dobra. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Zegar mistrza, witaj. Dobra, zobaczmy.
Wściecz te osy wkurzę naprawdę porządnie. Po co ja mam jej wkurzać? Zobaczmy, czy mamy coś do wypełni- wypełnienia. Nie wypełnienia, tylko kupienia jakby. Wymienienia. O! Dobra, więc widzimy się w zegarowej wieży. <laughs> Dobra, jestem w wieży. I teraz biegniemy na górę. Tutaj. No. Trzeba wścieczyć, rozwścieczyć te... Ucieknij z wieży zegary, zanim osy cię dosięgną. Okej. Uciekamy stąd. Jak najszybciej. Okej, dobra. Dobra, i co teraz? O nie, przez przypadek na niego klikłam. A żeby zmienić, zmienić nazwę swojego konia? Ile za to trzeba zapłacić? Nawet nie ma mowy takiej. Dobra, zobaczmy dalej. Uciekaj. <laughs> Ale to jest śmieszna animacja. Uciekam przed osami. Niech zgadnę, wskoczę do fontanny. Po co ja się ruszyłam w ogóle? Przecież przede mną stoi. Dobra. Dobra. Kolejny spełniony heroiczny wyczyn. Daj spodnie radnemu ze Srebrnej Polany. Okej. Aha, no tak, tu jest drzewo. Dobra. Witaj, radny. Dobra, strasznie dużo gadasz. Czy można było już... O, nie przeczytałam końcówki, co mam zrobić. Super. Toku. Przejść do północnej przełęczy i zapytać strażników, czy może ci pomóc. Tam? Um. Dobra, ja już jestem w dworze Srebrnej Polany, a teraz jedziemy do um, przełęczy toru wyścigowego Barnowej. Ja w ogóle go nie mam odnowionego i bardzo bym chciała go odnowić. Zrobiłam wszystkie te zadania, co trzeba było zrobić. Dobra, jedziemy.
Okej. I jesteśmy. Stażysta Gert. Mhm. Porozmawiaj z panem Bucket, nie wiem jak się to czyta, który stoi na szczycie pagórka. Wiem którego? Tego pagórka. Dobra. No i cześć, panie Bucket. Ym, zobaczmy. Daj pracownikom z północnej przełęczy kopię epickiego eseju. Nie wiem, co to znaczy. Pana Bucket, plan rozwoju infrastruktury. Nieważne. No, muszę im dać po prostu kartkę. Mogliby to napisać w skrócie. Daj robotnikom kartkę. No taka prawda. No. A jedziemy. No tutaj jest szef załogi. Witaj. Dobra. Wróć do stażysty i daj mu znać, że odwrócenie uwagi podziałało. Dobra. Wracamy. Dobra, i witaj, stażysto. No, porozmawiaj znowu ze stażystą. Wyjechać w ogóle przejechał przez to. Hmm. Ciekawie, ciekawie. No, oj, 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 dobra. Stażysta. Dobra. Nie, to jest brzydkie. Mm, no wygląda jak robotnik. Pojedź na pagórek y, w północnej przełęczy i porozmawiaj z panem Bucket. Bucket? Nieważne, po prostu Bucket. Witaj. Dobra, zobaczmy, co masz do powiedzenia. Aha, i tyle. I dostałam tą brzydką kurtkę. Teraz wyglądam jak robotnik. Super. Ja dostałam jeszcze takie coś.
Superowe. Dobra, jesteśmy w miasteczku Srebrnej Polany i zrobimy, myślę, że u Dereka, tak się on nazywa. Tak, Derek. Yy, które <laughs> zrobić z tych dwóch? Hmm, obydwa mają bardzo ciekawe yy, tematy. Dobra, zrobimy ten pierwszy. Zobaczmy. Weź skrzynkę na przechodzącą pocztę dla Nica. Okej. Mm. Nie mam pojęcia, gdzie mam ją położyć. Gdzie? A, okej. W, w Dolinie Ukrytych Dinozaurów i drugą pewnie też będzie dla niego, tak? Tak. No dobra. No dobra. No to jedziemy w sumie do wioski Valedale, bo nie mam podwózki do ee, tam do dinozaurów. Dobra. Schodzimy z konia, wchodzimy do windy i zjeżdżamy w dół. Bardzo lubię tą animację, jak zjeżdżamy w dół. Bardzo ładna. Dobra. Teraz wsiadam na konia i jedziemy do tego człowieka. Dobra, to jest tutaj. O, o. W ogóle, czy ktoś mógłby mi wytłumaczyć, dlaczego ma swoje zwierzątko latającą lodówkę? Znaczy nie wiem, że to jest zwierzątko, ale ma latającą lodówkę. I to jest bardzo podejrzane. Zos- o, jakie ładne ogłowie. Postaw skrzynki w miejscach, które zasługują na nos. Okej. Okej. Skrzynka pocztowa, tak? Umieszczanie. No, o, skrzynka pocztowa. Wow. Super. Aha, jeszcze jedną trzeba, tak? Rozumiem. Nie, tutaj trzeba. Aha, taką skrzynkę jeszcze. No tak. Jestem ciekaw, kto tu będzie w ogóle, jaki list nam przychodził. Aha, no i na jutro jest zadanie, więc zobaczymy tylko, jak wygląda to głowie na, na nich. No i pięknie. Więc takim miłym e, końcem <laughs> żegnam się z wami i do następnego filmiku. Pa, pa!